Ryba po braniu wyjechała, myślę, że spokojnie pięćdziesiąt metrów. No do granicy, no już widać podkład u mnie na, na kołowrotku. Jeśli tamten karp miał dwanaście kilogramów, to jestem ciekawy, ile będzie miał ten, którego mam teraz na kiju. Potężna ryba, w ogóle teraz dopiero stanęła, ale no nawet ciężko jest mówić o tym, żeby udało się ją zawrócić. No coś niesamowitego. Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz Przebięda. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na film, powiedzmy, niezwykły. No to z tego powodu, że będzie to film poświęcony po pierwsze łowieniu na pellet waggler, a po drugie nigdy w życiu na pellet waggler nie łowiłem, także będziecie mogli zobaczyć moje początki. No i zobaczymy, jak skuteczna jest ta metoda, czy uda nam się coś złowić, tym bardziej, że jesteśmy dzisiaj na łowisku S dwa, słynącym z dużych karpi łowionych z ekstremalnych odległości. A my pójdziemy troszeczkę pod prąd i zobaczymy, jaki będzie tego skutek. A tymczasem zapraszam na nowy odcinek. Może zaczniemy od sprzętu, ponieważ pellet waggler to jest dla mnie taka metoda, przynajmniej na razie, mocno rekreacyjna. Ja wykorzystam sprzęt, który normalnie używam do łowienia na feeder, mianowicie wędkę S-Canal trzy sześć metra do siedemdziesięciu gramów ciężaru wyrzutowego. No i do wędki mam podpięty kołowrotek Legend w rozmiarze cztery i pół tysiąca i na kołowrotek mam nawiniętą żyłkę w rozmiarze zero przecinek dwadzieścia dwa milimetra, czyli dosyć mocną. No ale będziemy łowić duże ryby, więc tutaj o jakichś takich kompromisach nie może być mowy. No i teraz robię sobie zestaw końcowy. Sam zestaw końcowy jest bardzo prosty. Zaraz pokażę Wam go w zbliżeniu, natomiast no, de facto on sprowadza się do dwóch stoperów powyżej spławika, dwóch stoperów poniżej spławika i przyponu, który jest zmontowany w pętla w pętlę. Spławik zamontowałem no, najprościej, jak jest to tylko możliwe, nie ma tutaj żadnej dodatkowej agrafki do montażu, po prostu normalnie nasunięty na żyłkę. Będziemy łowić dzisiaj na jednym dystansie około dwudziestu pięciu do trzydziestu metrów.
Bez problemu sięgniemy ten dystans tym zestawem. To jest pellet waggler Drenana, ponoć jeden z lepszych na rynku ze względu na niezniszczalność tego, tego pellet wagglera. Nic tu się nie odrywa, ten pellet waggler nie tonie z czasem. Dodatkowo ma tutaj możliwość ciągnięcia krążka na wypadek, gdybyśmy mieli jakąś falę i byłby problem z obserwacją tego pellet wagglera, można delikatnie zmienić jego dociążenie. No i dalej montujemy sobie przypon, pętla w pętlę. Ja tutaj używam dużych pętli. Chodzi o to, żeby to wszystko szybko i, i łatwo ze sobą łączyć. No i sam zestaw końcowy jest bardzo delikatny, bo no nie ma tutaj żadnego elementu dociążającego. Całe dociążenie jest w spławiku. E, tutaj nie mamy żadnych łączników, więc to wszystko bardzo naturalnie opada i również później, jak podciągamy ten waggler troszeczkę bliżej, no to te przynęty ładnie nam się podbijają po prostu do góry, no i mamy naturalną prezentację. Mam ze sobą tylko jedno pudełeczko peletu. Tutaj jest kilogram peletu Skretting osiem milimetrów. Tym peletem będę strzelał sobie z procy właśnie na dystans około dwudziestu pięciu do trzydziestu metrów. No i też pelet będę zakładał na przynętę. No i od kilku chwil nęcę sobie łowisko. Robię to w ten sposób, że strzeliwuję, staram się precyzyjnie na maksymalną odległość procy, takim lotem troszeczkę wyższym podawać po trzy, po cztery ziarenka, lotem takim troszeczkę wyższym, żeby po prostu te pelety spadały głośno do wody i wabiły te ryby z dystansu. No i liczę, że jak będziemy po prostu konsekwentnie co dwadzieścia trzydzieści sekund podawać kilka ziarenek peletu, w końcu uda nam się te ryby, te ryby zwabić. Ustawiamy sobie głębokość w okolicy metra, zarzucamy zestaw w łowisko, no i czekamy na pierwsze ryby. Zestaw mamy w wodzie i pokażę Wam, jak ja podchodzę do, do tego wędkowania, przynajmniej jak ja to sobie wymyśliłem. Generalnie, żeby zachować precyzję do łowienia... O, branie? Tak, nie ma spławika. Było pierwsze branie, niestety nie zaciąłem. <laughs> Myślałem, że odjedzie z kija, a tu spławik wyskoczył. No to jest właśnie doświadczenie przy łowieniu pierwszy raz na, na waggler. E, mam w tej chwili zestaw zarzucony troszeczkę dalej niż zasięg mojej procy. Chodzi o to, żeby mieć... Od... O, branie. Jest. Mamy pierwszą rybę w pierwszym rzucie. Czyli ten pellet waggler wydaje się skuteczny. To jest amur. Tak. On do brzegu idzie gładko, ale przypuszczam, że tutaj jak zobaczy podbierak, to już tak gładko nie będzie. No ale spróbujemy go sobie tutaj podebrać. O właśnie, zaczyna już nam tutaj szaleć przy brzegu.
Jest. No coś pięknego. Pierwszy rzut i od razu ryba. <laughs> Tego się nie spodziewałem. No ale super. Uhuhu. No i tutaj przy brzegu już hamulec się przydaje. Ciężko tą rybę wypuszczać z wstecznego biegu. Możecie zobaczyć pracę wędki. Tutaj nie ma najmniejszego problemu. Ile ten może mieć? Z siedemdziesiąt centymetrów? Coś takiego. No. Dobra, jest nasz.
I just need one night where it just feels right.
O!
The stars are aligned. I just need one night. I just need one night where it
Coś pięknego. I pamiątka dla mnie też niesamowita, bo to pierwsza moja ryba na pellet waggler i to w pierwszym rzucie życia. Rybkę wypuszczamy, a my czekamy na te większe egzemplarze, które tutaj pływają. I mam nadzieję, że i na pellet waggler uda się je złowić.
I just need, I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. We do what we like. I just need one night where it just feels right. The stars are aligned. I just need one night. I just need, I just need one night.
Trzeci rzut, trzeci amur, ten już miał koło metra, ale nie udało mi się go wyjąć. Zestaw nie wytrzymał i co ciekawe, zestaw strzelił na miejscu, w którym waggler jeździł po, po żyłce. Waggler został w miejscu, więc to już jest pierwsza nauczka dla mnie. Tym razem waggler zamontowałem już w specjalnym łączniku do koszyczków zanętowych. To jest bardzo fajny łącznik firmy Lorpio, maleńki. Ten koralik jest bardzo mały, bardzo lekki, a graweczka też jest niewielka, więc on bez problemu nada się do łowienia na waggler. Zresztą nie tylko, ja też używam ich od pewnego czasu do feedera, jestem z nich bardzo, bardzo zadowolony. Pętlę mam zawiązaną, to taka duża pętelka, o widzicie, pewnie w okolicy sześciu do siedmiu centymetrów. Dzisiaj korzystam z haczyków Kamasante trzysta sześćdziesiąt w rozmiarze dziesięć, czyli duże haczyki. No i na końcu mam gumeczkę, to jest gumeczka w rozmiarze medium, także bez problemu nadziewać sobie osiem milimetrowe pelety. Haczyk wiążemy No, tak zwanym węzłem bez węzła. Tego nie będę pokazywał, bo tutaj materiałów na ten temat jest całe mnóstwo. Natomiast korzystam dzisiaj z żyłki zero dziewiętnaście milimetra. To jest nowa żyłka flagmana Armadale Grand i tą mogę Wam zdecydowanie polecić. Trzyma średnicę, jest bardzo mocna. Tutaj tą żyłkę zero dziewiętnaście, no to już musiałaby być potężna ryba, przypuszczam w granicy nastu kilogramów, żeby był jakiś problem z holem. Natomiast do takich ryb, jakie tutaj dzisiaj łowimy, powiedzmy ten amur, który był teraz na kiju, mógł mieć sześć, może siedem kilogramów. To w ogóle nie, nie było żadnego problemu. Ryba pewnie dojechała pod brzeg i można powiedzieć, że pod brzegiem cały czas była kontrola nad tą rybą, więc taka żyłka do łowienia tutaj w zupełności wystarcza. No i co, przypon troszeczkę dłuższy. No a jeśli nie chcecie wiązać przyponów sami, no to pozostają gotowce. Jest tego dużo. Dobra. No i zestaw mamy gotowy. Idziemy zapolować na kolejne ryby.
I just need one night. I just need one night. I just need
Po kilku złowionych rybach chciałem Wam pokazać, jakie to wszystko jest naprawdę proste. Cały czas strzelam sobie peletem po trzy ziarenka co dwadzieścia trzydzieści sekund. Mniej więcej widzę odległość, na jaką podaję ten pelet. Zestaw zarzucam tak jak zestaw do łowienia na spławik, takim delikatnym lobem z nieco dłuższym zwisem. Wszystko to w taki bardzo harmonijny sposób przeprowadzam do tyłu i podaję w łowisko. Przed końcem rzutu można delikatnie zatrzymać zestaw, żeby nam się linka naprostowała. Dalej tą linkę sobie zatapiamy. No i co ważne, teraz podaliśmy nasz wagler na pewno dalej niż zasięg naszej procy. I to jest bardzo ważne, bo teraz mogę sobie precyzyjnie podjechać waglerem na dystans mojego strzału. Ja jeszcze jestem około dwa metry za dystansem strzału mojej procy. Podjadę sobie jeszcze metr i ten wagler zostawię. On może być troszeczkę dalej, bo to takie wrażenie, że te ryby napływają ze środka. Za każdym razem miałem branie tak jakby za moimi peletami. O, branie jest. Chciałem powiedzieć, że idealnie w promieniu powiedzmy tam półtorej, może no tak, tak będzie. Półtorej, może dwóch metrów spada. Wszystko w okolicy waglera, więc nie ma problemu z celnością. Po prostu chodzi o to, żeby zestaw podać troszeczkę dalej, podciągnąć go na linię strzału procy, a procę za każdym razem dociągać jakby do biodra na tą samą moc naciągu gum, no i wtedy jesteśmy mega precyzyjni.
Jak we wszystkich technikach, powiedzmy, federowych, musimy się skupić na tym, żeby łowić bardzo, bardzo precyzyjnie, bo te ryby krążą gdzieś w okolicy tej linii, na której sobie cały czas nęcimy. No i mamy kolejnego amura. To już jest piąta ryba dzisiaj, piąty amur. Na razie karpi nie ma. O, zobaczcie, kolejny. Na razie największy wyciągnięty. Myślę, że to już jest taka rybka w granicy pięciu kilogramów. No, piękny amur, ale jest ich tutaj naprawdę <laughs> dużo. Fajna rybka. Wracamy jej wolność i czekamy na te karpie. Zobaczymy, czy wjadą. Wywoływaliśmy karpia i jest karp. Tu już nie ma żadnych wątpliwości. Ryba po braniu wyjechała z trzydzieści metrów i stanęła. Także teraz spróbujemy ją przyciągnąć do brzegu. Ja nie mam wątpliwości, że to na pewno będzie karp i to chyba solidny. To raczej, raczej to chyba nie będzie żadna tam trójka czy czwórka, tylko troszeczkę większa ryba. No ale zobaczymy przy brzegu, bo czasami nawet te najmniejsze są tak rozpędzone, że, że ciężko to ocenić. Niemniej tutaj już trzeba się naprawdę wykazać opanowaniem. No teraz dobrze, że nie miałem klipa, <laughs> bo tu już naprawdę no branie było takie, jak opisywali to moi koledzy. No, trzeba było trzymać rękę na kiju. O, teraz mamy taki newralgiczny moment holu, bo ryba mocno wyjechała w prawą stronę. Tutaj przy brzegu mamy w wodzie pozatapiane rośliny i musiałem mocno zatrzymywać tą rybę. No, wędka wygięła się po sam dolnik, ale kapitalnie holuje się ryby na tym kiju. Ona pięknie amortyzuje wszystkie odjazdy tej ryby. Naprawdę chyba będzie fajny karp. No i kołowrotek. Naprawdę tutaj ten hamulec jest bezbłędny. O, zresztą jak słyszycie, płynnie oddaje każde szarpnięcie. Ja do tej pory ten kołowrotek testowałem do takiego normalnego federowego łowienia, gdzie no, łowiłem po prostu niewielkie rybki i bardziej traktowałem go jako magazyn żyłki. Natomiast dzisiaj no już yy, ten kołowrotek został poddany prawdziwej próbie. No i muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o hamulec do takiego łowienia metodowego, to on się bardzo dobrze sprawdza. Zobaczcie, nie ma tutaj żadnych zrywów. Można powiedzieć, że wyjeżdża ząbek po ząbku. Bardzo precyzyjny. No i to się przydaje przy holu takich ryb. No i czekamy na pierwszego karpia dzisiaj. Aż jestem ciekawy, jaka to będzie ryba. No ryba pokazała się już przy powierzchni, ale za moment przymurowała z powrotem do dna. Tutaj w tej końcowej fazie holu ja uważam, że nie należy się spieszyć. To jest moment, w którym te ryby najczęściej się wypinają, najczęściej zrywają przypony, tym bardziej, że rybka chyba będzie troszkę fajniejsza, a mamy przypon zero dziewiętnaście. No ale zestaw z żyłką, do tego dosyć sprężysty kij, więc jest fajna amortyzacja, ale zawsze lepiej zachować trochę zimnej krwi, dać tej rybie kilka minut więcej na to, żeby się zmęczyła, a po prostu hol zakończyć z sukcesem. No ciekawe, jaki to będzie karp. Mówię, jeszcze się nie pokazał. Jest już blisko. Zestaw pod tej rybie jest na pewno do przewiązania, bo kilka razy po prostu poczułem, jak przechodzi po grzbiecie, po płetwie grzbietowej tego karpia. O, tak jak teraz. Że jeśli zgubimy tego karpia, to tylko w ten sposób. Będziemy mieli obcięty zestaw. A tak to ryba wygląda na pewnie zapiętą. No już jest naprawdę bardzo blisko, jest piękna. Wow! Niesamowita ryba. Coś pięknego. Coś pięknego. Oj, długo już takiego karpia nie miałem na kiju. Jest. Uff. Mamy go. Ojej. On ma ponad dziesięć. A. O panowie. trzynaście kilo. Z, si- z siatką, czyli dwanaście kilo. <laughs> Ale ryba. Coś pięknego. Uh. Chciałem złowić karpia na pellet waggler. A złowiłem taką rybę. Coś pięknego. Niesamowity karp. dwanaście kilogramów.
Ryba po braniu wyjechała, myślę, że spokojnie pięćdziesiąt metrów. No do granicy, no już widać podkład u mnie na, na kołowrotku. Jeśli tamten karp miał dwanaście kilogramów, to jestem ciekawy, ile będzie miał ten, którego mam teraz na kiju. Potężna ryba, w ogóle teraz dopiero stanęła, ale no nawet ciężko jest mówić o tym, żeby udało się ją zawrócić. Ona po prostu w pewnej odległości od brzegu gdzieś tam sobie pływa. Coś niesamowitego. No i teraz zaczynamy odzyskiwać metry i zobaczymy, jaka to będzie ryba, czy po prostu troszkę mniejszy, a mocno rozpędzony karp. Jest karp, ale powiem Wam, że już myślałem, że się wyłoży wcześniej, a tu nic. Pompa niesamowita, ale chyba zaraz będzie nasz. Jest! Uff. <laughs> Tak jak przypuszczałem, da nam popalić pod brzegiem, ale mamy go. Idziemy z nim. O! Uff. To samo może być. Po takiej rybie przypon do wymiany. Ua. Kolejny piękny karp złowiony na pellet waggler. A mi się zaczyna to coraz bardziej podobać. Ua, piękna ryba. Też myślę spokojnie dziesięć kilogramów. Piękna sztuka. Teraz weszliśmy w taki moment w dzisiejszej sesji, że już nie jest łatwo, tak łatwo o te ryby jak wcześniej. Miałem teraz pierwszy taki moment, że chyba od piętnastu, może dwudziestu minut jestem bez brania. No, albo te rybki zeszły troszeczkę głębiej, albo po prostu opatrzyła im się przynęta. Spróbujemy założyć inną przynętę. To jest przynęta z serii Feeder Guru w kolorze żółtym, o aromacie kukurydzy. To jest waftersik niewielki. No i zobaczymy, może na taką jaskrawą przynętę uda się skusić te rybki. Przynęta jest bardzo dobrze zbalansowana. Normalnie gdybyśmy łowili nią na metodę, to nawet haczyk szesnaście nie byłby w stanie jej dźwignąć. Natomiast Tutaj łowiąc z dużym haczykiem, no to ona nam się będzie powolutku zatapiać, opadać w dół. No i liczę, że w ten sposób uda się nam skusić kolejne ryby do, do brania. Dobra, podajemy zestaw w łowisko i czekamy na następne rybki. No i opłaca się kombinować, bo <laughs> od razu po rzucie miałem branie, więc ryby są tam w łowisku, potrzebowały po prostu bodźca, żeby zacząć zwracać u... zwracać uwagę na przynętę. No ten pelet widać im się opatrzył, natomiast żółty waftersik, no to to jest to, o co chodzi. Wychodzi na to, że pierwsza część dzisiejszej sesji pelet i jak rybki stały się troszeczkę bardziej grymaśne, no to wafters i łowisko z powrotem odpalę. Ależ jedzie. Uhuhuhuhu. Oj, takiego odjazdu to chyba nie miałem dzisiaj. O, ryba nie przestaje odjeżdżać. Już widzicie, miałem tam siedemdziesiąt metrów tej żyłki, której łowiłem wcześniej. Już jestem no, na podkładzie, czyli ryba jest w tej chwili minimum, myślę, osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt metrów od mojego stanowiska i dopiero, chociaż nie, nie chcę się w ogóle dać tutaj przyciągnąć. Uch, za nami niesamowita sesja. Masa ryb, szczerze mówiąc, już sam straciłem rachubę. Wiem, że złowiliśmy cztery karpie, całą masę amurów, tych amurów nie liczyłem, ale było ich kilkanaście. Niesamowita ilość ryb. Nie spodziewałem się, szczerze mówiąc, aż tak dobrego wyniku. Tym bardziej mnie to cieszy, że łowiłem pierwszy raz dzisiaj na pellet waggler i okazało się, że jest to metoda niesamowicie skuteczna, ale co ważne, też niesamowicie prosta. Żeby rozpocząć łowienie na pellet waggler, nie potrzebujecie żadnego specjalnego sprzętu, wystarczy lekka wędka federowa, kołowrotek z dużą szpulą, z żyłką, no i trochę drobnych akcesoriów, jakieś tam stopery, łączniki, waglery, haczyki i w zasadzie to wszystko. Większość z tych akcesoriów ma każdy z Was, kto, kto łowi na metodę. Jeśli nie jesteście przekonani do łowienia na pellet waggler, to naprawdę zachęcam Was, jeśli macie dostęp do takich łowisk jak tutaj, czyli łowisk z karpiami, ale łowisk głębokich, takich, na których te ryby ustawiają się w takie bezwieczne, upalne dni pod powierzchnią, no to na tych łowiskach na pewno dużą dozą prawdopodobieństwa bardzo dobrze połowicie właśnie na, na pellet waggler. Natomiast jeśli chodzi o moje dzisiejsze łowienie, no to było ono bardzo proste, tak jak widzieliście. Miałem ze sobą tylko kilogram peletu, który posłużył mi zarówno do nęcenia, jak i na przynętę. W pierwszej fazie łowienia no te ryby kapitalnie brały na pelet, natomiast później brania była troszeczkę trudniej i zmiana przynęty na żółtego waftersa naprawdę poskutkowała powrotem do tego dobrego tempa. Te ryby odpaliły i udawało się je łowić cały czas w dobrym tempie. Chciałem zwrócić również uwagę na sprzęt, z którego dzisiaj korzystałem. Jak widzieliście, to był sprzęt, który ja pokazywałem wcześniej wielokrotnie na filmach. Używałem go do łowienia mniejszych ryb, czy jakichś tam ryb średnich na klasyczny feeder. Natomiast dzisiaj wędka S K sześć metra do siedemdziesięciu gramów sprawdziła się naprawdę kapitalnie. siedemdziesięciogramowy kij bez problemu radził sobie z rybami powyżej dziesięciu kilogramów. Co więcej, pozwalał bardzo precyzyjnie posyłać delikatne, lekkie zestawy na dystans trzydziestu pięciu metrów, więc jestem naprawdę <laughs> bardzo zadowolony z tej wędki. No i drugi element zestawu to jest kołowrotek Legend w rozmiarze cztery i pół tysiąca. Też do tej pory wykorzystywałem go do takiego lekkiego łowienia, natomiast dzisiaj przeszedł chrzest bojowy. I mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu zachęciłem wielu z Was do próbowania swoich sił w łowieniu na pellet waggler. Jak widzicie, nie wymaga to żadnej filozofii, podstawowy sprzęt, bardzo prosty towar i mega skuteczne łowienie. Z mojej strony na dzisiaj to tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie pod nim lajka, oczywiście komentarz, jeśli macie jakieś pytania. No i nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, tak żeby być na bieżąco z naszymi kolejnymi filmami. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!